No.
Nagrywanko zaczęte.
Ja też.
To będzie się witać. Powinien się witać takie pip. Cześć, ja nazywam się Robuch.
Cześć, ja nazywam się Robuch, a to jest gra komputerowa w komputerze.
Wow.
Z kolegami.
Z kolegami.
Tak.
Super
Dobra.
Tak, gramy w komputer.
promocja na YouTube.
A co to jest za...
Gramy w komputer. Uderzanie kijem kulki.
Co to za mapa w ogóle? Jak ona się nazywa? Rocky.
E, nazywa się Hollywood.
Właśnie. Uuu, Hollywood?
Hollywood. Hollywood.
Hollywood. No wiecie, że hole, no nie, hole, dziura, taka
Będę sławny.
No, <laughs> ale
dziurka. I, i wood, no nie.
Hollywood, czyli dziura i drewno.
za- zabawnie.
Eee, ta, e,
Hollywood.
Hech.
e,
Dawaj, zaczynaj, Rocky.
Start!
Tak jest.
okej, e, pokonam was.
Start. What? Kto ma,
Wow, kto się podpisował?
kto ma flagę piracką? What the fuck?
Ja, bo ja teraz jestem przerażającą kulką. <laughs> Pimp my kulka,
Pimp my kulka.
O mój Boże.
bitch.
Rocky, ładnie.
O.
Co?
O, <laughs> widziałeś to?
No nie. O! Chociaż. Ja teraz jestem piratem przerażającym. <laughs>
Jest tak to?
Jej. Nie, zostaw go.
M- Murzyn.
Fuck, chciałem, chciałem coś tu wymyśleć.
<laughs> I co?
No dobra. No i nic.
To był świetny pomysł. To był świetny pomysł.
Cieszy cię ten rezultat? Nie.
Bardzo.
No. No trochę nie tak.
Wait, what the fuck?
Siema.
Wow. Oh, fuck off! Nie, i się wróciłem. <laughs>
<laughs>
Siema.
Jaki jestem agent?
Cześć.
Agent Max! U, ej, to było dobre.
O, halo, typie.
Siema.
Hello?
No.
Hello there.
No dobra.
Ach.
O. Wszyscy na trzy?
Wszyscy w trzy. <laughs> Super wyrównany Hollywood.
Jej! Wszyscy zgodnie.
W ogóle co tu jest hollywoodowego?
Właśnie.
Nie, masz tutaj, zobacz, taką piramidę artystyczną.
Ty co?
Nic schodzi.
Jedyne Hollywood to jest ta jego kuźwa flaga.
To nie moja.
No, ja nie mówię, że twoja. O, uf.
O, uf, mm.
No.
<laughs>
Nie, nie tak.
Au!
Nie! Za mocno!
Pykłeś mnie!
O, serio? <laughs> No to zrobiłem. O ja cię.
Nie, za mocno.
Siema.
O, pff, <laughs> jak poleciałem.
O, to jest super! Super robuch! Fa o, o, dzięki!
Ty, Murzy... Murzyn, wypierdzielaj, gościu, ty.
A fuck, no chciałem się lepiej ustawić.
No nie. Kurde.
O, Rocky.
Halo, cofnęło mnie.
O, fuck!
Murzyn
Właśnie.
Jesus!
strollowany.
Właśnie, Rocky. <laughs> Też się nabrałem.
Ale głupstwo, no a przynajmniej jest trudniej.
Przynajmniej jest trudniej, tak. No cześć, Robuch.
No elo.
A!
Co to za tycanko?
O, come on!
Dzięki, Max, dzięki.
No nie, <laughs> co ja odwaliłem?
No Max, ty jesteś Bogiem, no.
Przez ciebie nie trafiłem do dołka! Przez ciebie do dołka nie trafiłem, gnojku.
Come on, osiem.
Ej, pra- wszyscy w osiem oprócz pana Męstak.
A!
Męstako.
Mestako?
Mę...
Oho.
Mięstako.
Męstako.
To nowy ja.
Męstako.
Mięstak.
Jej. Ale tak ładnie mu poszło za dziewięć?
Mię mięsny.
<laughs>
O.
O.
Bardzo.
O.
Mam już takie przyzwyczajenie, że szukam tutaj jakichś alternatywnych dróg.
Was ist das?
Tak. O!
Oj. Oj, oj, oj.
O!
No elo.
Zabijcie się.
Cześć.
O, cześć, Rocky!
What the fuck?
Jak?
Też mi się to udało za first time'em.
Jakie my pany jesteśmy, chłopie.
Kurde. <laughs> Tak blisko, a tak daleko.
Fuck.
O, o. Brawo, Max.
Dobra. Trzy.
Brawo, Max.
No co? No nie. Ja pierdzielę, ja tego nie ogarniam. Czasem jak uderzę, to, to mi tak do dupy po prostu
O, goddammit!
Tak, Max.
idzie. O.
Stół, stół dzioba.
Aha.
Mm.
<laughs>
To jest ciekawe.
Ci, cheateri.
Pff, drzewo.
Nie, to jest, to jest talent po prostu, wiesz?
No co Robuch robi? Co, co ty odwalasz, panie?
Znowu raka dostałem.
To, to...
Z
<laughs>
Jak
przerzutami.
Jak on
Jak zawsze.
ty stoisz?
stoi w ogóle? <laughs>
No nie. No nie! No! Ja zaraz z gry wyjdę, come on!
Może zleć, może zleć z tego krawężnika po prostu.
Z... Zaraz grę wyjmie z dyskietki i się skończy.
<laughs> Koniec będzie.
Tak.
Nie ma.
O!
O, nice. No iż.
Jeszcze tylko do dziurki. I dopiero siedem.
Aaaa.
Aż siedem.
O.
Aż.
Aha.
Tutaj, tutaj delikatnie, nie na maksa.
Jak ty wyglądasz? Na ma.
O, mało brakowało. Dziewięć, oficjalnie.
Rób to na maksa.
A.
Oficjalnie dziewięć.
Ach, dobry jesteś.
To sobie punktów nabiłem, ja pierdzielę.
Jeden, jeden punkt do Rockiego.
Jeden punkt.
O, co to jest?
Uuu. O fuck.
To jest mapa.
To jest golf it.
Hmm.
Wait, what?
Wait, what?
Co?
A, takie coś.
Do piekła.
Wait, what?
I...
Fuck you, ty pedale, co stanąłeś mi.
<laughs> Jak? Jak się...
Fuck you, ty kamieniu, co stanąłeś mi.
O, o, o!
No to co to za kamień jest normalnie?
What the fuck? Um, um, um,
Co? Halo, gdzie nas wyrzuciło?
O.
Mestako, właśnie nie wiem.
<laughs>
Co wy robicie?
What? Nie, nie pytaj, nie. O, o. What the hell?
O.
Halo, my jesteśmy w jakimś, nie wiem...
Wow!
Co tu się dzieje, ty?
E.
Yes! Za dwa!
Ja mam pytanie, czemu ja wyleciałem za mapkę?
Za trzy. Elegancko.
O, teraz jadę.
Yes!
Ale to jest ta prawidłowa droga?
Za dwa! Jej!
Ja wyleciałem raz za mapkę. Wy, wyteleportowało mnie poza tą rampę.
O, o najgorzej.
To było nie...
Jaki on jest cienki. Jaki on jest cienki.
Ta mapa jest cienka, zaraz usuwam ją.
Jaki on jest cienki.
O, trafiłem mu.
U, trafił.
To fajne Hollywood.
Jak on to zrobił? Nie?
Co to jest?
Hmm.
O!
A, takie buty.
Dobry, do, dobry mapszton będzie.
Yep. O, o.
Siema.
Jak poleci, nie?
Ej, no ten mi się wpierdziel.
<laughs> Ale chamsko się wpierdzieliłem.
Przede mnie.
No dajesz, Rocky.
Oh, shit! Fucking you.
O!
<laughs> Rocky, to samo co ja
O.
Idealnie.
zrobiłem.
O ty.
Ale tak idealnie, takie muśnięcie, kurde.
<laughs> Tak. Tak, ja też, ja też. Nie
O!
Kurde.
bój, nie bój żaby, ja też.
No, Murzyn, co ty robisz, śmieszku?
To, no to fajnie.
Poink!
Przyszedł ich puknąć.
Sabotaż, typiarzu.
Co wy robicie? What the hell?
Oj, no to nie pykło mi trochę.
Ech.
<laughs>
O, tu trzeba dobrze wyczuć, nie?
O fuck.
No. Przestań się chluptać tu!
Ale ja się lubię chluptać.
O, i Murzyn mi wpadł przed widok.
O, come on!
O nie! Za mocno.
To ci nie pasuje, typiarzu.
Ja mówię do swojej.
O fuck you.
Jakie chluptanko, ty.
No właśnie, no właśnie.
Chluptajmy się wszyscy razem.
No, drewno zasrane. <laughs>
O no nie, nie dam rady. A Max to trafił.
Drewno.
Mm, mm, mm.
O nie, to jest ciężkie tu trafić.
No i bo ciągle mi Murzyn tu stoi.
Dawaj. <laughs>
Nie, no to jest chore jakieś.
No, wytyfy, się, się tak zapytam.
No to ma astmę. Kurczę.
No nie!
Jej! Jaki dajesz limit stroke?
Ej, bo ja nie chcę dwadzieścia.
Oh yes! Dobrze.
Kurde, szybciej, no.
Rocky zaczyna się denerwować, to
No,
Nie!
jest normalnie.
tu za mocno, tu za słabo.
Mm. Mm.
Fast, fast. Błagam, błagam, szybciej.
dziesięć sekund!
Nie chluptaj się!
Nie!
Nie! No wyskoczył.
No come on!
No
Nie!
O
Kurde!
Pluję na tą grę.
tak!
No i dupa,
Yes!
ile?
dupa.
Ale...
trzynaście punktów?
Dupa.
Nie, dwadzieścia.
dwadzieścia dwa!
dwadzieścia dwa!
Kurde.
O, ale przewagą.
Ja pierdzie... Ale nie, to Max już na...
Max, koniec.
porobił nas. No porobił, no koniec.
O!
Max to teraz może iść Lulu, nie wiem, wysrać się i tak wygra.
Nie, nie, nie.
Ja dobrze...
Nie, nie, nie.
Czy ja dobrze widziałem?
O, serio?
Co? Co dobrze widziałeś?
No czemu nie...
Nie, źle widziałeś.
A, nic.
No.
Nie, nic, nie czekaj.
Czemu ty się, Rocky, tam ruszasz? What the fuck?
Właśnie, ej, co jest?
Rocky, ty weź się ogarnij, co? O!
Ogarnij downa, co?
Pff.
No, no muszę ogarnąć, bo, bo stukam w to jak szalony i mamusia wchodzi i się pewnie zastanawia, co
Co to było?
Oga o...
ten mój syn adoptowany odwala.
Ohoho! No nie!
<laughs> Disował samego siebie.
Jakim cudem to tak mocno poleciało?
Jest cztery.
Disował samego siebie.
Cztery.
A czy Max zrobi ze cztery?
Uuu,
Nie.
O, oh,
o, za mocno.
Przynajmniej jeden punkt odrobiony.
come on.
Wow.
<laughs> siedemnaście jeszcze.
Wow. To mało jest.
No co, co, what the fuck?
Co ty Robuch, wyprawiasz?
No nie.
Co on robi? Co on robi?
Nie!
What? What are you doing?
Nareszcie.
My swamp.
A.
What are you doing in my golf?
<laughs>
No! Nie!
Ja chcę zobaczyć mecz jeden na jednego robucha z Chuckenem bez jaj.
Jak? Oj nie.
Rakowisko chciałbyś zobaczyć?
Właśnie.
Tak. Fame golf.
Ha.
Nie no, mówiłeś, że ostatnio Chuckenik się poprawił, tak?
Bo ciebie nie było.
No. Ach, bo mnie nie było, no.
No właśnie, wszystko twoja wina się okazało.
Na pewno nie trenował całymi nocami. No widzisz, Max, to twoja wina.
Przepraszam. Przepraszam najmocniej wszystkich.
Dlatego dobrze żyjesz, bo gdyby nie ty, to...
Przepraszam wszystkich najmocniej za swoje zachowanie bezczelne.
No.
<laughs> Że mnie nie było.
Proszę się poprawić na następny raz.
Dobrze. Obiecuję.
Obiecaj.
Eee.
Tak jak Pan Bóg powiedział.
Obiecuję.
O. Ha.
Okej, teraz mam mały dylemat. Aha, okej.
No jaki?
No co to za drabina jest?
Czyli jeden dylemat to Mestako, który stoi mi przed kuźwa kulką. Won!
Nie.
Won!
O!
Uuu.
Ale wylądowałem.
Hey, that's pretty good.
Eee, au.
Patrz, Max, gdzie ja jestem.
O, jak ty to wylądowałeś?
Pięć.
Je, pięć.
Pięć?
<laughs> Tak.
A!
No cztery skurczybyk.
O, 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 o.
No kurczę, miałeś być jak na... jak my.
Nie! Ja jestem lepszy.
Nani.
Nani?
Get over river meet to meet
Co ja
Ej, what?
Freddy.
zrobiłem?
Halo, where is Freddy?
Jak ty to?
Co ja zrobiłem?
O kurde.
Jak ty to?
Ja mam przelecieć rzekę?
To niezły Freddy. What the fuck?
Ja, no trzeba to przeskoczyć, tak. Przelecieć rzekę trzeba.
Freddy.
A!
O, go pierdyknął.
Proszę nie stać na mojej drodze, co?
No chciałem się ruszyć właśnie, to musiałeś...
O no nie, trafiłem o krawędź tej, tej powierzchni.
Musiał zainterweniować i cofnęło mnie!
No nie. Come on.
Max.
Topiem się.
O.
Topiem się?
Dobra, nie ma co.
Tak.
Topiem się.
Tak, g.
Kurde, minuta dwadzieścia!
Za mało tego czasu dałeś, ty.
Bez jaj mogłem więcej.
No serio, no nie gadaj.
Oh no! Oh fuck off.
Fuck you.
Oh fuck.
Chociaż? Nie, no znowu nie trafię.
Szybciej!
No nie gadaj!
Przestań chlupać.
I będziemy mieć tu wszyscy dwadzieścia dwa.
No chyba wy.
Chcę nie mieć raka tu.
O, no chyba wy.
No chyba u ciebie w domu.
Chyba wy.
Tak, ale max jeszcze pięćdziesiąt sekund.
Na wsi. Oh my god. A gdzie jest dołek?
No właśnie, gdzieś on na górze jest, co to jest?
Gdzie jest kuźwen dołek?
No nie!
What the...
Jak blisko było! Nie, nie,
I
No
no.
don't...
przeskocz tą rzekę!
Nie.
I don't...
Hehe.
Może jeszcze rzeka, o kurde.
Dobra, już, już widzę, już widzę, już widzę, już widzę, już, już, już widzę.
Ja stąd wyjdę zaraz.
Go, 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 Power Rangers!
Motherfucker, trzydzieści sekund.
Nie, dobra, siema.
A!
Wychodzę stąd.
Uuuu!
Nie, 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 fast, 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 fast.
O kurwa.
Szybciej!
Nie!
Oh fuck off! God damn it!
Dobra.
Nie łapię tych sekundy!
Uuu, zdążyłem jedenaście.
No fuck off!
<laughs>
Fuck!
Jakie raki!
Ty gnoju! Ty gnoju parszywy!
O, jestem drugi, o ja!
O,
A Robuch zrobił?
Tak, za jedenaście.
co za typ.
Rocky, ty friendlu jeden.
Frenzu?
Ty friendlu.
Jestem twoim friendem?
Nie jesteś moim friendem.
Frenzel. O, Rocky, no co za typiarz w ogóle.
Uuu! Jakim slalomem?
Mm.
Mm.
A i tak oni w trzy zrobili, okej.
Tak.
Ja, ja nie zrobię w trzy.
A Max nie zrobi w trzy, chyba że... W...
Nope.
Dobra, teraz zrobi w cztery.
Nie jest to powiedziane. Uh! Uh! To skupienie na twarzy Maxa. Um,
U.
M,
um,
O, okej.
M, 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 M.
e, e, czy...
O Jezu Chryste.
Elo?
Dobra, to jest los...
O fuck off, Max!
<laughs> Max!
To jest losowe as fuck. O no nie, gdzie ja jestem?
Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem.
Jezus Maria! Czy ja jadę dobrze?
Absolutnie.
Czy ja jadę dobrze?
Część mapy.
Murzyn siema.
Halo, Robert.
Czy ja jadę dobrze? I don't know. I don't know, czy ja jadę dobrze.
Ja po prostu gdzieś przed siebie.
Nie, nie pojechałem dobrze. What the hell?
O! No dobra, trochę za mocno.
A to jest takie coś.
Ta gra to jest wyścig z czasem, a nie zawody.
Bez
No właśnie.
Co?
jaj.
O, what the fuck?
Murzyn, zahaczyłem o ciebie, no.
Szybciej!
Zahaczyłeś od Murzyna, jak się z tym czujesz?
No!
No serio?
Co? Nie!
Gdzie ja jestem w ogóle?
Gdzie ja wy... Nie.
Dawaj, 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 dawaj!
O, F, O.
O, nareszcie.
Aha! Fajnie, przeskoczyłem nad dołkiem.
O! O! O!
Jest!
O! O!
<laughs>
O! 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 Dzięki!
Nie!
Dzięki, Rocky! Popchnąłem.
Jaki Rocky?
Nie, to to Max był.
To byłem ja!
Popchnąłeś mnie tam.
Jest!
Fuck you.
Jakie to było głupie.
Głupia mapa.
Ciekawe, jak to ją wybrał.
A tu Murzyn jeszcze, u.
Rocky, kuźwa, trzydzieści
No bo mnie wziął na drugą
Nie lubię tej gry.
sekund!
drogę.
O nio, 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 nio. trzydzieści sekund.
Rocky!
dwadzieścia.
No.
Kurde! Udało mi się. Ale dziesięć.
Tak to się robi.
Okej, okej, okej.
Pamiętajcie, że F K nie zabiera punktów.
Wiemy.
Nie, ty nie wiesz. Pies, przestań mi tam drapać do drzwi.
Jaka F K?
O.
F jak Feli- Felicjano.
O! Poink, poink.
Aha.
No. Pst. X D.
Okej. <laughs> X D. Sieć.
Co to było?
Sieć jeden.
A, takie.
Ty cieciu parszywy. Ty parszywy cieciu!
O nie, drewno. <laughs> No.
Ale, ale ja cię zaraz normalnie kopnę w tyłek, nie?
No, Rocky, ty chamie!
No on jest cham!
O.
To jest parszywy gnój!
Więc tak to.
Ah.
No cześć.
Rocky, jak mogłeś?
No on taki jest właśnie.
Jeden,
Sześć.
On taki jest, jak przegrywa, jak przegrywa, to wszystkim potem psuje
jeden strzał mniej.
Ja, ja, ja przegrywam?
zabawę.
To Chucken zawsze tak robi.
No.
No to teraz wygrywa.
Mestaku! Uj, jak byłeś blisko.
No. Come on.
No, robił w siedem na przykład. To jest bardzo, bardzo dobry wynik. A Max?
A weźcie się goń.
A Max tam zrobi w osiemnaście.
Ciekawe przez kogo, kuźwa?
Dawaj, Max.
Prze przez ciebie.
<laughs>
Spokojnie.
A ci pojechałem, ale, ale mu pojechałem.
Point.
Słyszeliście to?
Fuck you.
Powiedziałem mu przez ciebie.
Osiem.
Fuck you!
Hmm.
Fuck and you. I hate you.
Fucking you. Pole trzynaście. Czemu tu płoty są?
Okej. Okay. That's interesting.
Oh!
Oh.
<clears throat> No.
Ach, tycnąłem.
Aha.
<laughs> Musiałeś.
Tycnąłem.
Musiałeś, nie?
<laughs> Tak po posmyrałem troszkę.
Whee!
Uhuhu.
Ej, nice! <laughs> A, znowu. <laughs> Musiałeś.
Mm.
Smyro, smyro.
Ups. Cześć. Jaki fajny most.
Gąsie, nie lubimy cię.
To jest ta rzeka?
Nie lubimy cię, kuzia.
Ej, no a Murzyn, coś ty zrobił mi właśnie.
No!
A, pięknie.
Poczułeś moją kulę.
<laughs>
Okej.
O, prawie tam wpadłeś, Rocky.
Dlatego sobie poczekam.
Nice, Max. Um, okej.
Jak inni sobie radzą.
Ło.
O.
<laughs> Będziecie tak stać?
<laughs> Uderz go! Mestako, uderz go, kuźwa!
Wypierdziel go stąd.
Uderz...
O.
<laughs> Aha, okej.
<laughs> Jezu.
Okay.
Znowu poczułem jego kuleczkę czarną.
Gruby, gruby gnój.
Poczuł jego czarną kulę.
Bo mnie robuch dogania, nie?
Wow, co?
Ja nie chcę nic mówić.
Się zastanawiam, gdzie ten Hollywood cały.
Potężna czarna kula.
Eee, poink. Eee,
No serio?
O, pff.
Nie.
Ja wyleciałem poza te pudła.
także tego, nie? Także tego, nie? Mhm.
Par.
Wow. Moja myszka, moja myszka.
No tak, teraz myszka oczywiście.
No trzyma znowu rzeczy.
No, no, no.
Kurde.
Co?
<laughs> Mógłbyś, mógłbyś powtórzyć?
Po jakiemu to było, Rocky?
Nie mam pojęcia.
Hał, hał. Pop.
Po engrowemu to było, tak.
O.
O, fuck! To można zrobić za jeden.
A to jest takie coś.
Nie wiem, czy wiecie.
Za jeden?
Tak, to można zrobić za hole in one. I Rocky właśnie to nie zrobił.
Kurde, jak?
Kurde, jak nie?
Czekajcie.
To może... O! A nie, nie można. Okej, myślałem, że to jest hole już, a to nie jest.
Nie można, bo to jest teleport.
O no fuck you.
Myślałem, że to jest już hole po prostu, a to nie jest hole.
Dlatego zmarnowałem sobie tyle strzałów. No, jestem ostatni.
A! To w sumie dobrze.
A ja byłem drugi dopiero, co jest?
Nie, w sumie dobrze, bo w sumie dobrze. Jak drugi? Robuch był drugi.
O no F U.
Ty zawsze, ty zawsze jesteś ostatni przecież.
F U, spadnij mi kurde.
Uderz mnie. O, okej, dobra.
Uderz.
Nie ma za darmo.
Hit me! Hit me!
Hit me, daddy!
<laughs>
Dam ci, dam ci jednego, dam ci jednego subskrybera.
<laughs> Dam ci cukierka.
Dam ci jednego klapsa.
Dam ci cukierka, tak.
O, aha.
Zleję cię pasją.
Ej! Pop!
Suko.
No, what? Za ile będzie miał Rocky?
Murzyn.
Och jej!
Kurde.
Jaki on... <laughs> Jaki Rocky jest słaby w tą grę, nie?
Co, co u Rockiego? O.
Zobacz, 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 co on robi.
Denerwuje mnie ta gra, nie?
Ja nie mogę.
<laughs>
Ja nie
Ty psie!
Bitch! Zaorane, dziękuję bardzo.
O, pytę.
O!
Zniszczę cię.
I tak to jest najgorsze.
O, zemsta by... O, dobrze.
<laughs> Jak on pojechał.
Masakracja.
Jak idealny.
Ty psie. Wyzwał go od psa.
Ej.
Ej!
Ej. O.
A masz, gnoju ty! O, dzięki, ty. W sumie?
Dzięki. Od kiedy ty mi pomagasz, Rocky? Okej. Cofam to.
O, aha.
<laughs> Jesteś chami prostak, tyle ci powiem.
Ty dzbani frajer.
<laughs> A ty Rocky Dogi.
A ty Max Plaier.
Uuuu.
A ty Max i Plaier.
Uuuu. Zepsułeś mi życie teraz! Gnoju.
Nie, gdzie ja wleciałem w ogóle?
To se stwórz nowe... Wiesz gdzie? W Simsach!
<laughs>
Kurde, tak nie pyknie. No nie. Ej, ciężkie to jest, ty.
Co to za dziury?
Styl dziur.
Tu many dziuras.
Bat. Jaki z niego baton, nie?
I tu się nie, nie ma gdzie zatrzymać.
Jaki Twitch chociaż?
W jakimś miejscu rozsądnym.
Ile tu jest dziurkas? Tu many dziurkas.
Baton.
Fuck you! Nie.
Dziurka.
No nie, no.
Fuck you, nie.
Jak? Jak to trzeba zrobić, żeby się tam...
dziesięć.
Wow!
Kur... O, dobrze. Dobrze, jestem w dobrym miejscu.
Um, ja tego nie zrobię.
Wpadł.
Ja tego kuźwa nie zrobię. To jest najgorsze.
O.
W tym, w tym wszystkim.
Bla, bla, bla. No i dobrze. Ci tak.
Ja tego kuźwa nie zrobię.
O, nawet Robuch zrobił to.
O, ale za dziesięć, masakra jakaś.
A ja tego... Ja te...
Nawet Robuch to zrobił, a ty nie.
No ja tego nie zrobię, bo jestem w ciulowej pozycji. Ciekawe kuźwa przez kogo?
Mm.
Ja też tam byłem.
Fuck off!
Yes! Yes! dwadzieścia sekund.
Fuck off!
Ja normalnie stąd wyleciałem. Ej, bo Robuch wygra, bez jaj.
No nie.
Nie, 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 nie.
Nie.
Uuuu.
Kurde. Dał radę.
dwanaście punktów ma.
Jak Robuch to wygra, to kończy.
Do niego.
A, dużo jest. Ło, jaka
Ej, ja to, ja to
Wow!
piramida.
usłyszałem, Max.
Co?
Max, ja to usłyszałem.
Patrzcie tam wyżej, co jest. What the fuck?
Hole in one! Nie. <laughs> Cześć, Rocky.
Max, ja to słyszałem.
<laughs> Tak?
Ło!
Dobrze.
Hole in one, dziękuję.
Jak, jak Robuch wygra, to kończysz karierę.
Oh shit!
No.
Oh shit. Jak ty to zrobiłeś? <laughs> Jak ty to zrobiłeś hole in one?
Magic.
O, o.
Magic. Mm.
dziesięć punktów.
Magic System?
Ale, du ale duża, szeroka dziura.
<laughs>
No patrz na nią. Jakie ma krawędzie spore w ogóle.
O.
Lol.
Nie!
Ale ona duża.
Okej.
Hmm.
Kurde.
Dobrze w nią trafiłem chociaż.
Jak on to zrobił hole in one, nie? Jesus. Chyba dobry jest w tą grę. Chyba jest lepszy od Rakena.
Tak. Tak.
Nie? Bym się śmiał, jakbym mestako nie trafił.
I już czekam w komentarzach piszę.
W ostatnim odcinku był była taka tragedia, że...
A to ostatni dołek, dobra, dobra, dobra. To, to mi pasuje.
A mi nie. A mi nie. A mi nie.
<gasps> O!
Co wy robić? Proszę. O.
Hej, to jest Hollywood, mamy tę aleję gwiazd w tym momencie.
Co? Ale to są, to są rozgwiazdy X D.
<laughs> Tak. Fuck off.
No, co jest?
No.
<laughs>
Dzięki. Od teraz przestanę cię
E, luz.
Dobra.
popychać.
Tak?
Tak, za tą pomoc.
Co to jest, ty?
Naprawdę.
Niezła ale, aleja gwiazd.
O fuck, to ma siedem paru.
Serio.
No.
Gdzie mamy tam w ogóle? Gdzie my mamy tam trafić?
Tam ciul daleko.
O kurdens.
Dawaj, murzyn.
E.
No ty pierwszy mi.
A, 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 a.
A gdzie tutaj? No nie gadaj, że przez rzekę tutaj.
O co?
Ta.
Aha.
Przez rzekę, przez rzekę. Ui! No, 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 no! O.
Też, też mnie ta piramidka uratowała. No i elo.
Mm.
No, murzyn!
Jedenaście.
Chamie, co to było?
Jej!
Co wy robicie? A to już, to już koniec.
Wygrałem! Wygrałem! Jestem najlepszy w tą grę, yeah!
<clears throat> Kto gdzie wleciał?
Gdzie ja wpadłem, ty? Co jest?
Co?
Gdzie ja jestem w ogóle?
O, ojoj!
Ty na tamtą ten wpadłeś. Na tamtą tej planszę, no tą.
Na ten tam, tego tam.
Tamtą tę. Na tamtą tę.
Tamtej.
Kurde, jak tam
Ten
O, jest,
wylądować?
tego i tamtego.
jest, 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 jest. dwadzieścia pięć sekund, Robuch, dawaj! Uratuj drugie miejsce!
Come on.
A nie już.
Ej, bez jaj uratuj drugie miejsce.
Aha. To jest rzeka
A nie.
Nie, będzie drugi.
jeszcze.
Będzie drugi, będzie.
Szybko.
Szybko, mocniej!
F klikaj szybko, no no no, jak wiesz, że będzie lipa, to F.
Fuck.
Nice. Nice. I teraz wal mocno, prosto.
Ostatnie.
Zdążę.
Prosto, wal, wal,
Dawaj.
Dążysz!
wal, wal.
Shoot!
A!
Nie no.
Yeah!
Daj, murzyn.
Pluję na tą grę.
O, nie, pluję na tą grę. O Jezus, ostre słowa.
Koniec.
Yy, to ten kończy karierę.
Uh. Wow, drugie miejsce.
No, skul odblokowałem.
Ja jak w szoku jestem.
Candy skin!
Ja to w szoku.
Candy skin mam! Yes! Candy skin odblokowałem, jestem najlepszy.
Ach.
Walić tę grę, idę popychać innych.
Dobra.
Nara.
Myślałem, że powiesz, że idę przepychać rury.
Eee, to, moi drodzy, to tyle.
<laughs>
Golf It. Piękna gra, moja ulubiona. Jedna z ulubionych. Tak, to tyle. Do widzenia.
Ja to w szoku jestem, co tu się stanęło. Do widzenia.
Nara!
Cześć.
Cze- cześć.